Hej, cześć, siemanko ludziska, witam was w czternastym odcinku z serii Zagrajmy w Worms Armageddon. Yy, W tym odcinku wykonamy sobie misję na ratunek superowca. Podczas tej misji musisz odpowiednio wykorzystać dostępne uzbrojenie do poruszenia się po grocie. Twój przyjaciel zbierze broń potrzebną do usunięcia zagrożenia ze strony wroga. Okej. My jesteśmy tutaj. Tutaj mamy skrzynkę.
Rozkaz!
Jedyną broń, jaką mamy, to super owca, więc domyślam się, że będziemy musieli przefrunąć całą tą grotę. Ja nie dałem rady już na samym początku. Fu, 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 słabo. Ciekawi mnie, czy będziemy mieli kilka prób, czy po prostu ten strażnik mnie od razu zabije.
Tchórz!
A nie.
Rozkaz!
Jednak mamy jeszcze jedną próbę. No to cóż. Mam nadzieję, że jakoś tam dofruniemy, dofruniemy. Jest! Jest, dałem radę. Uff. Jakie emocje. Tylko teraz co?
Tchórz!
My mamy go walnąć z piąchy tak po prostu, czy... Ciekawe, czy go sięgnę w ogóle.
Jeden!
No i zobaczymy. Może udało mi się go zabić.
Dobry początek. Do zobaczenia.
No w końcu specjalizuję się w superowcy. I to jest moja ulubiona broń. Jest! Złoty medal! Udało nam się. E, w sumie taka krótka misja to była, ale całkiem przyjemna. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, pomimo tego, że był bardzo krótki. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.